Dzięki turkusowemu domkowi życie nam się stało taką trochę układanką.
To chodzi o ten turkus. <laughs> Wiesz, ten turkus jest uzależniający.
Tak, jak widać to po Pawlece. <laughs> Turkusowy domek to nasz dom. Mieszkamy tutaj. Ja z Paulą, z kotem Lama i Samuelkiem, synem. No i kilka razy w miesiącu otwieramy nasz dom na działania twórcze.
Tutaj się dzieją różne rzeczy, ale dom to jesteśmy my.
Cały ten dom to jest chatka z trzydziestego roku, przeznaczona do rozbiórki kiedyś, w siedemdziesiątych latach, która jest zbudowana ze słomy, mat słomianych, trocin z wapnem ubijanych. To są takie konstrukcje, że budowało się z tego, co było. Wszystko, co potrzeba, się pojawia przed tobą, nie musisz biec za czymś. Rozumiem doskonale to, że trzeba pracować. My jesteśmy bardzo pracowitymi ludźmi. To nie jest tak, że to się tak pstryk dzieje. Ale uważamy, że nie trzeba się narobić, żeby zarobić. Natomiast um, chyba nie trzeba poświęcać życia na pracę. Nie iść na łatwiznę. Nie wybierać dróg y, tych wygodniejszych.
Wiara w siebie i w, i w ludzi, że można iść zupełnie inną drogą, może mniej przewidywalną.
I w ludzi.
A tak naprawdę, jeśli robisz to, co kochasz, no to zacznie to przynosić efekty i warto przy tym wytrwać.
Najbardziej w życiu się opłaca dawać. Bardzo dużo dajemy od siebie. Bardzo dużo dostajemy.
Bardzo dużo dostajemy.
Celebrować życie. Starać się zatrzymywać na szczegółach. Żyjmy życie. W pełni. Po prostu tutaj.